Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam przyjemność dzisiaj gościć Dawida Słupińskiego. Witam.
Witam, cześć.
Przeprowadzę z nim krótki wywiad, zadam mu parę pytań.
Witam wszystkich.
No to co, Dawid, zaczniemy od pytania, skąd jesteś i jak zaczęła się Twoja przygoda z koszykówką?
Skąd jestem? Pochodzę z okolic Płocka, z małej wioseczki z Łukoszyna. Gdzieś tam się to za mną ciągnie, ponieważ każdy się łapie za głowę, skąd ty jesteś i tak dalej. W koszykówkę zacząłem grać w liceum dopiero dosyć późno. Koledzy mnie zwerbowali na zajęcia pozaszkolne i tak to ruszyło. Później TKM Włocławek, Anwil i tak się to wszystko zaczęło.
W jakim wieku byłeś, jak zacząłeś trenować?
No to była pierwsza liceum,
Tak późno? Jezus.
to dopiero pierwszy raz miałem piłkę w rękach i to jeszcze na SKS-ach szkolnych, więc zanim to się wszystko zaczęło tak kręcić wokół tego zawodowstwa czy takiego regularnego reżimu treningowego, to trochę czasu minęło.
No. A wcześniej uprawiałeś jakiś inny sport, czy zero sportu w ogóle?
Nic, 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 nic.
Nie?
Prosto z ulicy poszedłem na SKS-y w czwartki na 15:10 i to było właśnie pierwsza liceum, drugie liceum to już była jakaś trzecia liga, gdzie Monpol Płock wtedy, któremu tam troszeczkę tam nawet nie grałem, pomagałem, awansowaliśmy do drugiej ligi. W trzeciej liceum grałem w drugiej lidze, już to były regularne występy. No i później się przeniosłem, trener Żywiczka mnie zwerbował do TKM-u Włocławek i tak to ruszyło już na dobre wtedy.
Mhm. A kto był Twoim idolem koszykarskim, jak dorastałeś, albo jak byłeś starszy, bo myślałem, że zacząłeś, jak byłeś młodszy.
O kurczę, to ciężko jakoś tam odkopać. No, na początku to bardziej nie byłem takim, że tak powiem, zajawkowiczem koszykarskim, tylko to robiłem dla jakiegoś fajnego spędzenia czasu, dla towarzystwa, dla jakiegoś tam bycia w grupie kolegów, więc to raczej wielkich idolów nie miałem.
Mhm. Mhm. A jak starszy byłeś?
Jak byłem starszy, to już wtedy było lepiej. Na Bugiego Cousinsa bardzo lubiłem patrzeć, jak tam gra, jak, że tak powiem, dominuje w lidze.
O. Jak podoba Ci się w Słupsku? Jesteś już z nami drugi sezon, więc trochę tu siedzisz.
Tak. Słupsk bardzo, bardzo fajny jest, bardzo mi się to podoba. Jest to dosyć małe miasto, ale jest tutaj wszystko, czego potrzeba. Mój syn starszy chodzi teraz do przedszkola, więc właśnie żona pojechała go odebrać. Kinia, pozdrawiam cię bardzo ciepło. Żona teraz zajmuje się młodszym synem. Jest gdzie wyjść na kawkę, jest gdzie pospacerować, mieszkamy koło parku, więc jest, no, miasto nie jest, ma wszystko to, czego bym oczekiwał.
Twoje nazwisko zacementowało się w Słupsku, ponieważ wywalczyłeś ten awans, jak i reszta chłopaków z tamtego sezonu. Wszyscy, cały wasz skład raczej będzie na zawsze w Słupsku w sercach kibiców. Jak się z tym czujesz, że nieważne kiedy do Słupska przyjedziesz, nawet za 10 lat, może w innej drużynie, no to zawsze dostaniesz te owacje na stojąco, bo jednak to ty wywalczyłeś ten historyczny awans razem z resztą chłopaków.
To jest fajny, fajny kamień milowy tutaj dla miasta, dla drużyny, bo wiadomo, ta drużyna nie istnieje długo, to był chyba, jeżeli dobrze sądzę, trzeci sezon.
Trzeci lub czwarty, tak, trzeci.
Trzeci sezon, bo to tak zawsze liczę sobie po Adrianie Kordalskim, ponieważ w pierwszym sezonie miał brąz, w drugim srebro, a w trzecim wywalczyliśmy razem wspólnie złoto, więc to na pewno będą wspomnienia zwracały za każdym razem i jak ktoś będzie wspominał, jak Słupsk się znalazł w Ekstraklasie, to będzie wspominał nasz sezon, tą paczkę chłopaków, która wtedy była, gdzie mieliśmy świetny kolektyw, świetne wyniki, dużo wygranych, a co za tym idzie, świetna atmosfera w drużynie, więc no naprawdę jest co wspominać i łezka się na pewno kiedyś tam wokół zakręci.
No właśnie, tak. Wiadomo, że jako drużyna na pewno byliście szczęśliwi dosłownie po wygranym meczu, pewnie jakieś tam szaleństwa w szatni, oblewanie się czymś itp. A ja chciałem się Ciebie spytać tak indywidualnie, co czułeś, kiedy dostałeś tą nagrodę MVP finałów? Bo na pewno też dla Ciebie było, może wiadomo, że drużyna ważniejsza, ale też musiałeś być z siebie dumny na pewno. Co poczułeś w tym momencie, jak...
To wtedy poczułem takie troszeczkę spełnienie misji, ponieważ tu nawet prezes Jankowski czy trener Mantas Czesnauskis przed sezonem mówili, że potrzebują podkoszowego właśnie, żeby zatrzymać tych centrów, którzy dominowali tam w poprzednich sezonach w pierwszej lidze. I czuję, że tą misję właśnie wtedy spełniłem i no, żeby zostać MVP, wiadomo, trzeba wygrać ostatni mecz sezonu, a jak wygraliśmy ten ostatni mecz sezonu, to wiadomo, że zebraliśmy wszystkie laury, że drużyna wygrała i to na pewno jest dla mnie coś wyjątkowego, bo cieszę się, że udało mi się spełnić te nadzieje, które we mnie pokładano i udało mi się świetnie tam, nie wiem, no, zaprezentować drużynę i no, po prostu no, wygrać te finały i dopełnić to tak, jak to wszystko chciał klub, aby wyglądało od początku sezonu.
Tak. Wspomniałem, że to jest Twój drugi sezon z nami. Jak się z tym czujesz, jeżeli chodzi o klub? Że już czujesz się tak w pełni zawodnikiem czarnych, czy jeszcze...
Tak. Można to powiedzieć, że czuję się zawodnikiem, że nie robię tego czysto jakby to zadaniowo, czy jak najemnik, będąc tutaj w tym mieście.
Kurczę, no było dużo takich przykładów, że jeżeli coś było potrzeba, czy nie wiem, ostatnio bolał mnie ząb, kurczę, i kolejki jakieś do stomatologa czy coś, to zawsze klub pomoże, zawsze zdecydować, czy wysłać w najlepsze miejsce.
Mhm.
I to jest takie miłe i gdzie ciężko tego właśnie szukać czasami w innych klubach, a tu zawsze klub służy pomocą, czy jak czegoś potrzeba, to można zadzwonić, porozmawiać i wtedy, jeżeli jest taka możliwość, to wtedy klub pomoże. I dzięki temu łatwiej się wtedy gra dla tego klubu, odwdzięcza się i no i to wszystko wtedy działa.
No jasne.
Jak zawodnik się na pewno dobrze czuje w swoim mieście, tam gdzie gra, tam dla klubu, dla którego gra, to i wtedy właśnie wyniki są o wiele lepsze.
No to się na pewno odbija na grze, no. Nikt mu nie kazał tak mówić. Więc. Jak dogadujesz się z kolegami z drużyny w tym sezonie? Wiadomo, jest paru anglojęzycznych zawodników. Myślę, że język to nie problem. Dla Ciebie chodzi po prostu tak o różnicę kulturową, bo to...
O bycie razem w kolektywie.
Tak, jak się dogadujecie wszyscy, no.
Nie ma z tym problemu. Tak powiem, że nie ma żadnego raka nawet w drużynie, bo czasami się tam zdarzy jakaś czarna owca w drużynie, ale czy w zeszłym roku, czy w tym roku nie ma żadnej takiej osoby, która by psuła naszą chemię, jakiś tam team spirit.
Mhm.
Jak mamy jakiś dzień wolny, to bardzo często się umawiamy, się dogadujemy, czy nawet ostatnio dostaliśmy wolne w Sylwestra, to ten wieczór spędzaliśmy razem i Polacy, i obcokrajowcy, jak ktoś nie miał jakichś planów, mogliśmy się zejść i sobie porozmawiać, czy ostatnio oglądaliśmy mecz Anwilu z Ostrowem, napisałem na naszej wspólnej grupie na WhatsAppie, kto ma jakąś chęć, to proszę bardzo, zapraszam, można wpaść, obejrzymy sobie razem meczyk. Więc zawodnicy są naprawdę w porządku w klubie, są dobrze dobrani i nie ma naprawdę żadnej tam kosy nikt z nikim.
To chyba też ważne, żeby dogadywać się poza boiskiem, żeby potem na boisku być zgranym, nie? No bo jak są jakieś kosy, to zawsze jest jakiś taki...
No tak, to jest ważne, ponieważ wtedy się już nie kalkuluje, jak się wejdzie na boisko, to jeden drugiemu chce pomóc i na pewno kibice to widzą, że jak któryś z nas zdobędzie punkty, czy jakąś fajną akcję zrobi, to cała ławka żyje na boisku, jeden drugiemu zawsze piątkę przybije, podniesie na duchu i nie ma jakiejś tam zazdrości, czy nikt, jedna osoba drugiej źle nie życzy, żeby tam, a kurczę, żeby mu nie wpadło, żeby tam se kostkę skręcił, to może ja wejdę, może coś.
Tak, tak.
Nie ma czegoś takiego, liczy się wygrana i po prostu radość jednego jest radością całej drużyny.
Jak na Was jako drużynę wpłynęło te trzy mecze bez trenera Mantasa Cesnauskisa, bo no w sensie dla mnie aż byłem zdziwiony, że aż trzy mecze wygraliśmy, bo myślałem, że bez trenera będzie nam bardzo ciężko. No i każdy mecz był na styku, no ale wiadomo, troszkę może różnicy z boku było widać, że jest brak tego trenera głównego, ale i tak myślę, że wyszliście do walki bardziej zmotywowani, żeby zrobić to dla trenera, pokazać mu, że niedługo wracasz, trenerze, a my tutaj dajemy z siebie wszystko. Tak to wyglądało.
Tak, to było dosyć troszkę dziwne doświadczenie, ponieważ prowadził nas trener Łukasz Seweryn.
I każdy trener robi to po swojemu, ale plus jest taki, że to się odbyło w momencie, w którym drużyna, że tak powiem, już jest, że ta maszyna już jest ustawiona, że te tryby działają tak, jak powinny.
Tak, tak.
I po prostu przygotowaliśmy się cały tydzień do meczu, tak jak to było z trenerem Mantasem i wszyscy wiedzieli, jakie mają założenia, jakie są zasady w obronie, w ataku, jak to powinno wyglądać. I tak jak wspomniałeś w poprzednich pytaniach, mamy świetną tą chemię, więc nikt nie próbował wykorzystywać tej sytuacji, że a nie ma teraz trenera Mantasa, to może ja sobie będę grał na siebie czy coś.
Tak, tak, rzucał z połowy.
Nie. U nas w drużynie najważniejsza jest wygrana. A czy ten zdobędzie 20 punktów tego meczu, czy ten 20 tego meczu, każdy wie, jaką ma rolę i jakie rzuty może brać na siebie, jak to wszystko wygląda, więc jesteśmy w tym momencie, byliśmy, w tym momencie była drużyna, że trener Łukasz Seweryn na pewno też miał dużo łatwiejszą robotę, ponieważ robił zmiany, brał czasy i rysował nam zagrywki.
Tak, tak. Tak.
I to było naprawdę by mu ułatwiało, bo jak tylko on tylko coś wspomniał o jakiejś zagrywce, na przykład, nie wiem, jakaś zagrywka special dla Boa Beacha, rzut z rogu, to już wszyscy wiedzieli, na czym to polega, tylko rysował kto gdzie stoi i gra się robiła, można powiedzieć, sama.
No właśnie, czyli że tak czy siak, no jakby dla mnie gratulacje i szacunek należał się do trenera Łukasza, bo przejął takie ciężkie zadanie, bo myślę, że się nie spodziewał, że tak będzie musiał.
No, podejrzewam, że się nikt nie spodziewał, <laughs> że taką będzie miał przygodę.
Ale poradził sobie 3-0, więc jakby nic się nie stało tak naprawdę.
No, śmiem chyba nawet zgadywać, że to najlepszy wynik jego w PLK i w ogóle jakiś rekord ekstraklasowy.
Tak, tak. Więc dla mnie, ja tak właśnie myślałem sobie, że każdy już tam, jak czytam na internecie, <clears throat> bo wy pewnie nie czytacie jako zawodnicy, na tych grupach online o lidze waszej, to każdy pisał, że o, teraz trenera nie ma, to Słupsk dostanie chociaż raz Bęcki, nauczkę itp.
100% zwycięstw.
I każdy tak pisał i każdy pisał, że trener Łukasz sobie nie poradzi w ogóle, a ja coś czułem, że właśnie i trener Mantas was przygotuje na treningach i trener Łukasz nie da sobie w kaszę napluć.
Przeglądam troszkę Twitterka od początku sezonu i
Na Twitterze jeszcze jest tak cicho, ale właśnie na tym Facebooku jakbyś...
ludzie się rozpisują, ale no, chciałem tylko zwrócić uwagę na to, że od początku sezonu nikt nas nie wierzył.
Tak. No nie, nie, nie.
Jak Kamil Hana w swoim podcaście mówił, że był ciężki terminarz na początku sezonu, może jedna wygrana w 6 meczach i zaczęliśmy zaskakiwać wszystkich po kolei, gdzie na początku może sami nawet nie wierzyliśmy, że to jest możliwe, że będziemy tak wygrywać, ale później nabraliśmy tej pewności siebie i idziemy za ciosem. Cały czas jest wygrana za wygraną, nieważne w jakim stylu, ponieważ to nie ma tak naprawdę znaczenia, mecz się kończy po 40 minutach, jeżeli nie ma remisu.
Tak.
I każdy mówi, a dobra, no dobra, wygrali 5 meczów, teraz przegrana z Bydgoszczą, teraz się zacznie, że na pewno będą przegrywać, to jest niemożliwe, że będą wygrywać.
Tak, tak.
A tu co? A tu dalej kontynuujemy to, co kontynuujemy, jesteśmy świetnie przygotowani taktycznie do każdego meczu. Pilnujemy tych założeń fizycznie, dajemy z siebie na razie obcokrajowcy, wiadomo, grają troszkę więcej minut, Polacy troszkę mniej, różnie to wygląda, ale fizycznie też dajemy radę.
I nie zwalniamy tempa i każdy tak jakby się modlił o to, że my w końcu zaczniemy przegrywać, no bo jak to Beniaminek może tak dużo wygrywać? I po prostu jesteśmy na przekór temu wszystkiemu i tak jak wspomniałeś, czy treneremu Sewiemu też wszyscy życzyli, że a może w końcu coś przegrają, a tu się okazuje taki guzik, kurczę, mamy zamiar wygrywać dalej i jak przegramy, to przez przypadek, ale nie, że ktoś tam nas tam wygnie na kolano i nam zleje po nas po tyłku.
Tak. No właśnie. No właśnie, już teraz to nie może być przypadek, że mamy taki bilans, takie tyle wygranych, no bo każdy gada, że to jest fuks, że nowa drużyna, jakieś takie głupoty ludzie pisali, wiesz, że nowa drużyna to takie szczęście początkującego, tak.
Z początkującego na fantazji jadą, troszkę mieli tam, trafili na problemy innych drużyn i tak dalej, ale to jest wszystko, wydaje mi się, bzdury, głupoty, może troszeczkę tam jakiś procent w tym zwycięstwa jest, ale to każdy ma jakieś tam za uszami, każda drużyna, więc to nie ma co się na co oglądać za tym.
A teraz to już tak. Każdego o to pytałem, każdy mówił to samo, więc myślę, że też tak powiesz, ale czy słupscy kibice motywują Cię do działania i jeśli tak, to jak bardzo mają wpływ na Twoją grę?
To jeżeli przychodzisz na mecz i wiesz, że będzie wyprzedana cała hala i przychodzą ludzie nie popatrzeć sobie z popcornem na meczyk, bo wiadomo, może tam wygrają, może przegrają, to tak jakby jesteś im coś też winien, bo oni przychodzą dla ciebie krzyczeć, skaczą, dopingują cię. Czy jest trudny moment, to kibic, bo my bardzo dużo meczów w tym sezonie wygraliśmy, przegrywając 10, 12, nawet 15 punktów.
Mhm.
I w tym momencie nie dało się zauważyć, żeby kibice w Gryfii, nie wiem, wychodzili, odpuścili, czy nie wierzyli w nas, a my jesteśmy z drużyną charakterną, która jak w zeszłym sezonie tak samo było, walczyliśmy zawsze do ostatniej minuty i bardzo często się to opłacało, czy z Hydrotrakiem, gdzie zdobywamy prowadzenie na ostatnie 40 sekund, robimy run jakieś 6, 7, 8 punktów i wtedy jak już wtedy ruszy kibic, to od razu trener przeciwnej drużyny bierze timeout, bo wie, że źle się dzieje i wtedy już wiemy, że mamy ten mecz, że już mamy tych przeciwników w garści i damy sobie radę z tym meczem i wygramy to.
Tak.
Więc no, kibic pomaga, dużo pomaga, bo to jest na pewno to zderzenie innych drużyn z takim głośnym dopingiem, ponieważ nasza Gryfia hala jest dosyć mała, ciasna, więc efekty dźwiękowe są niesamowite i no naprawdę przyjemnie się tutaj gra i czuć wsparcie.
To się tak rozchodzi właśnie, nie?
Jak ci wyjdzie coś, jak trafisz jakąś ciężką trójkę, czy zrobić wsad, to jest niesamowite uczucie.
Czy masz jakiś <clears throat> rytuał przed meczem? Chodzi mi, że wiesz, czy słuchasz jakiejś muzyki, czy coś robisz takiego innego od innych? Coś swojego, że jakiś swój własny rytuał, czy jakieś rzuty, nic?
O, chyba nie. Chyba nie, chyba nie, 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 nie. Normalnie jem obiadek, drzemeczkę sobie robię i I później jakaś kawka, przekąska i idę na mecz się rozgrzewać, więc to chyba żadnych tam specjalnych jakichś rytuałów nie posiadam.
Ale w dzień meczu tak jakby zachowujesz się inaczej niż w dzień, gdzie jest zwykły trening, czy coś, czy taka sama dieta mniej więcej?
Nie, nie, to zależy. Jeżeli jest mecz mamy troszeczkę wcześniej, to nie ma porannego treningu, to zawsze staram się wyjść rano na spacer, czy to z synami, czy całą rodzinką, czy jak jesteśmy na wyjeździe, to zawsze sobie tam z chłopakami wyjdziemy na jakąś kawkę się przespacerować, żeby po prostu być w ruchu.
Mhm.
Wracamy na obiad i wtedy jak jesteśmy na hotelu i robię sobie drzemeczkę, wstaję. Także to chyba nie, chyba żadnych jakichś tam specjalnych tam rzeczy nie posiadam swoich.
Rozumiem. Czy posiadasz jakiegoś ulubionego zawodnika? Czy to z tu, z Europy, czy z NBA?
Proszę?
Ulubiony zawodnik twój, tak? Z NBA, Europa.
To wspomniałem, kiedyś był ten Boogie Cousins.
A teraz? Czy dalej Boogie Cousins?
Trochę Stevensona Lensa lubię, ale to tak, tylko tak bardzo mało. Bardzo mało, troszeczkę Euroligi oglądam, ale to też niedużo, ale głównie to polską ligę oglądam, jeżeli jest dostępna jakoś.
Mhm. Tak? A w polskiej lidze masz kogoś, kogo tak lubisz oglądać oprócz naszej drużyny? No już nic się nie stanie, jak powiesz.
Aha,
No.
to ciężko raczej tak teraz za szybko wymienić zawodnika, który super mi się podoba pod każdym względem.
Mhm.
Także to raczej chyba ucieknę od tej odpowiedzi.
Rozumiem. Czy masz jakieś hobby? Poza koszykówka to pasja pewnie, więc czy masz jakieś hobby, które...
Jak jest zawsze, kurczę, między sezonami, jak jest szansa wrócić do swojego rodzinnego domu, bo teraz to wiadomo, nie ma tego, to bardzo, bardzo lubię z ojcem na ryby jeździć.
O.
Troszkę jesteśmy tam trochę zafiksowani, jak był ten sezon covidowy, to że tak powiem, co nam się przerwał ten sezon, wtedy byłem w Gliwicach, to mieliśmy sporo wolnego, to wtedy troszeczkę odpocząłem, miałem na to więcej czasu, ale odkąd skończyłem liceum i zaczęło się te granie, to tam w wakacje, można powiedzieć, mam 3-4 tygodnie wolnego od treningów czy od jakichś tam rzeczy, zależy jeszcze jak się sezon skończy, ponieważ teraz wiadomo, po pierwszej lidze, po finałach to tam 22 maja nam się skończył sezon, a bardzo wcześnie, już na początku lipca chyba żeśmy zaczęli przygotowania w Ekstraklasie, więc tego czasu było naprawdę mało dla rodziny, dla tych właśnie hobby, więc to raczej nie.
Mhm. Rozumiem.
Wieczorem sobie z żoną po kolacji jakiś film czy serial sobie włączymy, razem sobie posiedzimy, poglądamy, porozmawiamy i to chyba byłoby tyle.
A propos filmów, jest jakiś ulubiony <clears throat> całą rodziną, czy sam lubisz oglądać jakieś... Na przykład jak ostatnio miałem wywiad, to tam każdy wymieniał jakieś swoje top 3 filmów czy coś. Czy masz jakiś taki film, który naprawdę lubisz? No? Albo książki też jak masz.
Efekt motyla bardzo lubię, bardzo mi się podobał. Troszkę z książek to Szachistę dosyć dobrze wspominam, przeczytałem całego. Ale tak to te topy śledzimy raczej z żoną, sobie szukamy jakichś tam fajnych filmów, co jest na czasie i wtedy oglądamy, analizujemy.
Rozumiem.
To co? Dziękujemy wszystkim za ten wywiad. Dziękuję Ci, Dawid.
Super, dziękuję ślicznie, dziękuję wszystkim.
Zapraszamy wszystkich na najbliższy mecz, który będzie na Gryfii najprawdopodobniej. No i żebyście kibicowali w Pucharze Polski. Dawid pewnie zrobi 5 wsadów w jednym meczu dla Was. Albo tyle, ile minut trwał ten wywiad, tyle wsadów zrobi, więc trzymamy kciuki. Dobrze, dziękujemy. Do widzenia.
Super, dziękuję ślicznie, do zobaczenia.